Na pewno większość z nas doświadczyła kiedyś tego, że padł nam akumulator, że zabrakło prądu w samochodzie. Albo po prostu akumulator się zepsuł, albo zostawiliśmy włączone światła, albo na przykład nie domknęliśmy drzwi i światełko w środku świeciło się całą noc. Dlatego w każdym garażu i w każdym samochodzie powinniśmy mieć ze sobą prostownik. Dlatego dzisiaj zobaczcie, prostowniki do wyboru, do koloru. A tak naprawdę dobieramy prostownik do akumulatora, który mamy w naszym pojeździe. I zobaczcie, najmniejszy 60 Ah, 120 Ah, 150 Ah i 200 Ah. Natomiast zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Każdy z tych prostowników ładuje akumulatory od 4 Ah. Czyli jeżeli mamy więcej pojazdów w domu, czyli motocykl i dużego diesla, to wtedy wybieramy taki prostownik, który naładuje i mały motocyklowy akumulator, i duży akumulator z diesla. To, co mi się najbardziej spodobało w tych prostownikach, słuchajcie, to to, że one inteligentnie same ładują. Podpinam żabki do akumulatora, wpinam prostownik do sieci, on rozpoznaje sam, jakim ładowaniem ma zadziałać, albo wybieram mu ładowanie manualne, czyli standardowo zimowe, czyli takie mocne kopnięcie, albo po prostu podtrzymanie prądu w akumulatorze. Zostawiam ten prostownik, on jak rozpozna, że akumulator jest odpowiednio naładowany, przejdzie w tryb czuwania i nie będzie ładował akumulatora. W momencie, kiedy to napięcie spadnie, on znowu rozpocznie ładowanie do momentu, kiedy akumulator osiągnie odpowiednie napięcie. Fajnie? Fajnie. Czyli jeżeli rzadko używamy samochodu, samochód jest tak zwany weekendowy, tak? Takie nasze cacuszko, które stoi w garażu i czasem genisujemy nim jazdę, po prostu jedziemy i korzystamy z życia. To co, nie musimy się martwić, zapali, nie zapali, może go dzisiaj wieczorem podepnę? Nie, po prostu przychodzimy, odpinamy prostownik, wsiadamy do samochodu, utu, tutu, jedziemy w podróż weekendu. A propos podpinania. Starsze samochody, te klasyki wymagają ciągłego doładowywania akumulatorów, bo zawsze gdzieś tam ten prąd jest pobierany, tak? To zobaczcie, co tutaj mam. Kabelek z wtyczką. Zapinam to pod śrubki w klemach. Kabelek sobie ustawiam w odpowiednim miejscu, tak? Na przykład do akumulatora jest ciężki dostęp. I każdy z tych prostowników, zobaczcie, z tych większych, ma takie złącze, że mamy albo żabki, albo rozpinamy I spinamy to z kablami, które są na stałe podpięte do akumulatora. I tylko robimy cyk. Chcemy wyjechać w weekend, zobaczcie, tu rozpinamy. Chcemy wyjechać sobie w weekend samochodem, rozpinamy. Zabezpieczamy przejściówkę, to jest też bardzo fajna sprawa, żeby piny nie skorodowały. Zobaczcie, to można szczelnie zapiąć w ten sposób. O. Dodatkowo mamy tutaj bezpiecznik. Czyli jeżeli nastąpiłoby tutaj gdzieś jakieś zwarcie, czyli kabel by się przetarł, to spali się bezpiecznik, a nie będzie zwarcia, nie rozładujemy akumulatora, nie dojdzie do jakiegoś pożaru. Także to jest wszystko bardzo mądrze przemyślane i zabezpieczone. Ale dobra, koniec gadania o prostownikach. Bierzemy na przykład ten. Ten będzie ok. Zapinamy mu z powrotem żabki i zobaczycie, jak naprawdę działa na żywym organizmie. Ten samochód ma dobry akumulator, on odpala, czyli powinien też rozpoznać tutaj, jakie napięcie w danym momencie jest w akumulatorze i czy podejmie próbę ładowania, czy to napięcie będzie wystarczające. I zobaczcie, teraz celowo klemy zapnę na odwrót, czyli daję plus do minusa, minus do plusa. Starej generacji prostowniki zrobiłyby zwarcie i byłby tu jeden wielki ogień, a ten, proszę, wyświetlił error, czyli nie będę cię ładował, podpiąłeś źle klemy, no to ciach mu poprawnie. I zobaczcie, prostownik teraz podjął czynność ładowania akumulatora, czyli go doładowywuje. Oczywiście w przypadku tych większych prostowników musimy wybrać, jaki to jest akumulator. Poproszę technologów w marce NEO, żeby popracowali nad tym, żeby te większe też same te akumulatory rozpoznawały, ale tutaj na razie problemów nie ma. Zobaczcie, na każdym akumulatorze jest napisane, jaki to jest typ akumulatora. Ten jest AGM, czyli zobaczcie, szybciutko klik, klik, żel litowo-fosforanowy to nie, jest AGM, proszę, wybrany, ładuję i oczywiście też nie trzeba się zastanawiać, kiedy ten akumulator będzie naładowany, tylko po prostu jak będzie naładowany, to prostownik się wyłączy, przejdzie w tryb standby. Także idziemy teraz do domu. Wam życzę miłego wieczoru, jeżeli oglądacie to wieczorem, a ja zostawiam, żeby on się spokojnie doładował. Do zobaczenia. Celowo zostawiłem tutaj na wierzchu jedno pudełko. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale nie jest kolorowe.
Szary papier, czarny nadruk. Dlaczego? Dlatego, że marka NEO doszła słusznie do wniosku, że tutaj jest wystarczająco dużo elektroniki, rzeczy szkodliwych dla środowiska, więc trzeba to w jakiś sposób rekompensować. Tutaj się nie da, ale na pudełkach się da. Dlatego te pudełka może nie będą tak atrakcyjne jak pudełka konkurencji, kolorowe, ale na pewno będą ekologiczne i marka NEO stara się tworzyć takie pudełka głównie z recyklingu. Także bardzo fajny pomysł i bądźmy przyjaźni w środowisku. Marka NEO już to robi. Jeżeli chcecie kupić narzędzia marki NEO, to możecie je znaleźć w sklepie narzędziowym, który jest obok Was. Jeżeli takiego sklepu nie ma, to poszukajcie w online. A dla ułatwienia w opisie filmu wrzucimy linki, gdzie oryginalne narzędzia możecie kupić.